Witam Was serdecznie z tej strony EnGin. Jest to mój pierwszy poradnik z programu Adobe Photoshop. W tym poradniku pokażę Wam, jak zrobić ładną, przejrzystą tapetę, a efekt, który uzyskacie, będziecie mogli stosować w różnego rodzaju sygnaturach bądź awatarach. No więc tworzymy nowy obraz. Jeżeli ma być to tapeta, wpisujemy rozdzielczość swojego ekranu. Klikamy OK. Tło naszej warstwy ma być czarne, więc wypełniamy ją na taki kolor. Tworzymy nowy, e, nową warstwę, gdzie będzie biały napis. OK. <clears throat> Umieszczamy go w jakieś e, dogodne miejsce. Ja sobie go tak wycentruję mniej więcej. OK. Następnie tworzymy nową warstwę i e, przejeżdżamy gradientem tęczowym. Takim, o, w taki sposób. OK. E, warstwę z tym gradientem zmieniamy na overlay. Jest to bodajże nakładka w polskim Photoshopie. Ok, widzimy, że w naszym, na, nad naszym tekstem, w ogóle obrys naszego tekstu tak troszkę się e, zmienił, ponieważ jest on e, kolorowy. Żeby go poprawić, dajemy prawym przyciskiem na warstwę e, tekstu, klikamy Blending Option <clears throat> i tu mamy style naszego, naszej warstwy. Można oczywiście się pobawić, ale e, dla mnie będzie najważniejsze Inner Shadow. Więc zaznaczam tą opcję. Ładnie też wygląda na tym efekcie Gradient Overlay. Ale e, no tak jak już mówię, zaznaczam opcję Inner Shadow, nic nie zmieniamy tutaj w opcji. Klikamy OK. Już można powiedzieć, że nasza tapeta jest trochę zrobiona, ale jeszcze zrobimy odbicie tekstu e, u mnie EnGin. W tym celu e, duplikujemy warstwę, kopiujemy ją, e, po czym transformujemy w taki sposób, by wyglądało, że jest to odbicie e, tekstu oryginalnego. Dajemy mniej więcej w taki sposób. Na kopię warstwy tekstu <clears throat> dajemy maskę warstwy, maskę warstwy, maskę warstwy, tak. Dajemy maskę warstwy. Po czym gradientem czarno-białym przejeżdżamy mniej więcej w taki sposób, by uzyskać efekt odbicia właśnie tekstu. Ok, mamy wyglądać to mniej więcej w taki sposób. No i jeszcze, żeby udoskonalić nasz, naszą tapetę, nasz napis, można dodać jakieś brushe. W tym celu zalecam pobranie jakichś ciekawych właśnie bruszy abstrakcyjnych. No i na przykład ja sobie tutaj wybrałem, będzie podświetlone, jak to się nazywa? Abstract Lines, dobra. Wybrałem taki brush, po czym na nowej, pustej warstwie tworzę ten pędzel na pierwszej liter, na literze naszego napisu. Oj, przepraszam, brush ma mieć kolor biały. I wygląda to w taki sposób mniej więcej, wygląda to fajnie. I oczywiście można popróbować z innymi brushami, żeby nie było, to wam jeszcze pokażę inne tutaj ładne kompozycje. Na przykład to. O, też ładnie wygląda. No i to by było na tyle. Jeżeli wam się to przydało, albo w ogóle podobają wam się takie poradniki, to co, łapkujcie może, tak, i, i zachęcajcie mnie do tworzenia takich właśnie poradników. No i tyle. Dzięki za uwagę i nareczka.